Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. To, co teraz widzicie na swoich ekranach, to jest gra Shakes and Fidget. I cóż, właśnie wystartował, znaczy właśnie, właś-, właściwie to w-, nie do końca tak właśnie, bo wczoraj, dokładnie dwadzieścia cztery godziny temu praktycznie, bo jest siedemnasta dwadzieścia cztery, a dzień wcześniej o szesnastej wystartował nowy serwer, serwer, e, trzydziesty drugi. Także cóż, ja sobie tutaj zało-, założyłem, możecie zobaczyć tutaj, e, maga i właśnie magiem będziemy sobie grali. Chciałem być oryginalny, chciałem zagrać na przykład wojownikiem czy czymś, czy kimś takim, ale wojownika mam już na innym serwerze i czasami tego wojownika także będę wam pokazywał. Aha, i najważniejsza wiadomość to jeżeli chcecie ze mną zagrać, to link macie w opisie. Okej, tutaj rozumiem, że jest wytrzymałość, okej, bo to jest tak troszeczkę na razie nieprzemyślane. Widzę, to pewnie będą dopiero zmieniali. Dobra, dla maga najważniejsza jest inteligencja, więc ja mam troszeczkę pieniążków na start, to sobie od razu podładujemy. Too little gold, okej, teraz już mamy za mało. Okej, pierwsze co to chyba pójdziemy sobie może najpierw na rękę z kimś zawalczyć. Eee, zobaczmy. Zobaczmy, no możemy spróbować z tym przyjacielem. Tylko pytanie, jak ja mogę tu z nim zawalczyć, nie? To jest dopiero ciekawostka, bo ten serwer się tak troszeczkę widzę różni od innych. I niekoniecznie wiem, jak sobie tutaj z kimś zawalczyć. Okej, no ja sobie to wszystko ogarnę. To może na razie pójdźmy, e, e, sobie wziąć jakąś misję w karczmie. O, ta jest fajna. Doda, doda mi już od razu e, itemek tutaj. To miejsce będziemy mieli już itemek, który nam dodaje plus dwa inteligencji, także całkiem fajnie. Okej, no i co my tu jeszcze mamy? Zbrojownia, warto ją sobie przejrzeć. Okej, no buty takie średnie widzę, bo to wszystko tak dodaje pancerza. Naprawdę, kule. <laughs> Pancerz dodaje. Ciekawe. Hm. No na razie nic ciekawego. Mm, tutaj mamy w tej zbrojowni mało ciekawych rzeczy. W zbrojowni. No tak, w, zbro-, w zbrojowni mało ciekawych rzeczy. Oj, tutaj mamy miksturkę. Siła plus dziesięć procent. No to dla mnie to troszeczkę słabe. Bo jestem magiem, to właśnie głównie inteligencja jest dla nas ważna. Inteligencja, potem szczęście, znaczy potem wytrzymałość chyba troszeczkę i szczęście, tak mi się wydaje. To są trzy priorytety. W zręczność i w siłę w ogóle nie będę dawał, ponieważ to nie jest dla mnie za bardzo. Okej, pozwólcie, że sobie sprawdzę jeszcze. E, gdzieś tutaj powinny być że jakieś ustawienia czy coś.
E, Okej, tutaj w ogóle mamy stajnię. Tak potłumaczę troszeczkę w pierwszym odcinku dla osób, które nie wiedzą. I tu możemy sobie na przykład kupić krowę. <laughs> Z fajnym odg-, z fajny, fajny dźwięk był. I krowa skraca nam czas podróży o dziesięć procent. Tutaj mamy konik o dwadzieścia procent, to o trzydzieści procent. No a gryfosmok za dwadzieścia pięć tych o pięćdziesiąt aż. No i dodatkowo daje premię przy jego kupnie w złocie. Na razie to nie jest dużo. Okej, nasz pierwszy przeciwnik. Turururun. Od razu wygraliśmy, znaleźliśmy grzyba tak w ogóle. Okej, załóżmy sobie to, co, to, co zdobyliśmy. Tadan, mamy plus dwa inteligencji, teraz więcej. Okej, lecimy sobie znowu na wyprawę. Tak to na początku wygląda, później... Co się tu najbardziej opłaca? Chyba to. Później będziemy też chodzić jeszcze na lochy. Mm, lochy od dziesiątego poziomu, tak mi się wydaje. Ja w każdym razie na innej postaci na dziesiątym poziomie zdobyłem kluczyk do lochów i generalnie słuchajcie, to jest taka sprawa, że ja nie jestem jakimś weteranem tej gry, także jeżeli będę robił jakieś głupie błędy, magiem gram pierwszy raz, no to wybaczcie mi, ale śmiało możecie właśnie pisać jakieś sugestie w komentarzach. Jeżeli chcielibyście, żebym e, też jakoś się w tej grze bardziej dynamicznie, że tak to ujmę, rozwijał, to zachęcam do zarejestrowania się właśnie w opisie, bo ja te fundusze z tych, z tych rejestracji mm, tutaj przeznaczę właśnie na grzybki. I tak sobie też jakieś dokupię w własnym zakresie, bo wiadomo, grzybki to taka waluta tutaj premium. Ja na początku, na początku dostajecie piętnaście, za potwierdzenie maila dziesięć, no i chyba można, w każdym razie ja, ja tak zaobserwowałem, zdobywać maksimum dwa dziennie na, na wyprawach tutaj w karczmie. Aha, no i w karczmie ogólnie macie coś takiego jak punkty awanturniczości, macie ich sto e, i jakby one się zużywają. Um, zużywają się, w jaki sposób się zużywają? M- musiałbym wam to pokazać. Jak się to zadanie skończy, to wam to wszystko wytłumaczę. Um, w każdym razie te punkty odnawiają się po północy, albo można wypić kufry za, u barmana za, za grzybki. Jeden, kuf, jeden kufel, znaczy kufry, kuźwa. Jeden kufel kosztuje jednego grzybka i przywraca nam dwadzieścia punktów awanturniczości, czyli skoro można wypić dziesięć, to można sobie tak dwieście punktów ogólnie przywrócić. Tutaj możemy obstawiać złoto. Eee, generalnie obstawiam na przykład troszeczkę pieniążków i, i jeżeli uda nam się trafić w kubeczek, gdzie jest kulka, no to uzyskujemy chyba dwukrotność tego. Mm, co by tu jeszcze grzybiarz, no to <laughs> waluta premium, wiadomo. W ogóle niedługo będziemy mieli kolejny poziom. Tak swoją drogą, gildia to na razie to jest dosyć drogie, bo widzicie, aż dziesięć złota kosztuje, ja mam tylko dziewiętnaście sztuk srebra. Okej, kolejny przeciwnik, ale jest głośno gra, albo mi się wydaje. Kolejny grzyb znaleziony. O i zobaczcie, mam, mam już teraz dziewięćdziesiąt sześć przecinek pięć punktów awanturniczości i e, Jakie zajebiste to jest. To zadanko będę robił. Chyba że tu będzie coś bardziej ciekawego. Nie, nie, to jest w ogóle ile, ile hajsu. Zobaczcie, jakbym to sprzedał, to bym dostał aż jedną sztukę złota. Okej, i generalnie teraz... E, zobaczcie, to zadanie trwa półtorej minuty, czyli zabiera nam jeden przecinek pięć awanturniczości. To zadanie trwa na przykład minutę i zabiera nam jeden, czyli jakby to trwa dwa piętnaście, zabiera nam dwa przecinek trzy, czyli rozumiecie, to jest tak jakby wprost proporcjonalne do czasu. E, do czasu trwania wyprawy. Czyli sto punktów awanturniczości to jest około godzina czterdzieści wypraw, czyli dziennie jest na godzinę czterdzieści, chyba że wypijacie jeszcze kufle za dodatkową walutę premium u, u barmana. Okej, no i ja tutaj będę właśnie starał się lecieć może gdzieś w topkę właśnie, żeby wbić się gdzieś... E... Co to był za odgłos? Aha, dlatego, że wbiłem drugi poziom, okej, no nieważne. Zobaczcie, mm, pierwszy gracz tutaj ma teraz już e, siedemnasty poziom. Jest to mag. Całkiem ładne, całkiem ładny, całkiem ładny ekwipunek. Ogólnie no, z tego co widzę, tutaj jest właśnie taki troszeczkę nowy interfejs, bo na poprzednich serwerach to wyglądało troszeczkę inaczej. Jejku, ta muzyczka mnie wpienia. Na poprzednich serwerach to wyglądało troszeczkę inaczej. Ok, i tutaj mamy takie jakby osiągnięcia. I na przykład za przekroczenie każdej bariery takich osiągnięć dostajemy określone bonusy, czyli tutaj macie na przykład obecna klasa pierwsza, poziom drugi, kolejna klasa na poziomie piątym, wszystkie cechy plus jeden, czyli wygląda na to, że na piątym poziomie dostaniemy plus jeden wszystkich cech, także całkiem fajnie. Ok, oczywiście dajemy sobie znowu w inteligencję, to jest priorytet tutaj. Tak mi się przynajmniej wydaje. Potem jeszcze troszeczkę w wytrzymałość, żeby mieć więcej życia. Tutaj na razie nie za wiele widać, bo te napisy tak właśnie najeżdżają na siebie, ale myślę, że to z czasem poprawią. Być może po prostu chcieli, e, wiecie, tak na, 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 szy-, na szybciocha ten serwer postawić. Okej, no stąd jak widzicie, no stąd na początku nic nie będę kupował. E, można, mm, można jakby kliknąć nowy towar za jednego grzyba. I to mi się będzie opłacało na przykład, kiedy wbiję piąty poziom, nie? Wbijam piąty, daję nowy towar i wtedy już wiadomo, tu będą lepsze itemy, bo będą jakby dostosowane na wyższy poziom. E, ale generalnie, jeżeli nie chcemy wydawać grzybów, to towary się tutaj resetują, e, co dwadzieścia cztery godziny, dokładnie po północy po prostu się resetują towary. Okej, no na razie wszystko zdejmuję tutaj na hita, taki ze mnie kozak. <laughs> Okej, no ale zobaczcie, jakie to są rękawiczki, od razu je zakładamy.
I dzięki tym rękawiczkom mamy trzydzieści trzy inteligencji. Ok, także myślę, że pójdziemy sobie jeszcze na ostatnią, e, ostatnią już dzisiaj wyprawę. Myślę, że to sześćdziesiąt dziewięć H. <laughs> Nieważne. Że złota. Okej, ja sobie tutaj też poogarniam. E, tutaj mamy lochy, na razie do, do żadnych nie mam klucza. Także mogę się pocałować w dupę. Okej, moi drodzy, także ja w ogóle dokupię sobie grzybków troszeczkę. I zobaczymy się już w kolejnym odcinku. Aha, odcinki będą się pojawiały co około trzy dni, coś w tym stylu. Może częściej, może nawet codziennie. Zobaczymy, jak dynamicznie będę rozwijał postać. Także cóż, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Dzięki, że obejrzeliście ten odcinek. Zachęcam do rejestracji, do pogrania ze mną na tym serwerze. Macie właśnie link w opisie do rejestracji. I cóż, trzymajcie się gorąco i do usłyszenia w kolejnym materiale z gry Shakes and Feed, Shakes and Fidget, jakkolwiek by to przeczytać. Także trzymajcie się i no mówię, zobaczymy jak, jak daleko uda nam się tym magiem zajść. Ja tutaj naprawdę e, no magiem jeszcze nie grałem, ale mniej więcej ogarniam, jak go rozwijać, więc cóż, no zobaczymy. Tak kurde, żegnam się dłużej niż trwa odcinek, nie? Trzymajcie się, także już ogólnie siemaneczko, do, do usłyszenia w kolejnym, w kolejnym odcinku.